Witajcie! Pokażę Wam teraz, w jaki sposób wykonać słupek potrójnie nawijany, czy też słupek potrójny. Tak wygląda symbol słupka potrójnego. Rozpoczynamy nasze szydełkowanie od wykonania pętelki oraz kilku oczek łańcuszka. Mój łańcuszek składa się z dziesięciu oczek i teraz będę robiła pierwszy rząd złożony ze słupków potrójnych. Aby wejść na wysokość słupka potrójnego, a jest to splot wysoki, bardzo wysoki, muszę zrobić pięć oczek łańcuszka. Mam już pięć oczek łańcuszka, tak? I teraz, jak nazwa wskazuje, słupek potrójny, nitkę, którą będę nabierać na szydełko, nabieram trzy razy. Jeden raz, drugi raz i trzeci. Mam na szydełku trzy razy nabraną nitkę i teraz wkłuwam się w szóste oczko łańcuszka, licząc od szydełka. Najlepiej pod dwie nitki. Przeciągam nitkę przez to oczko i w tym momencie na szydełku mam pięć pętelek. Łapię nitkę, przeciągam przez pierwsze dwie, łapię nitkę, przeciągam przez kolejne dwie, łapię nitkę, przez kolejne dwie pętelki przeciągam, łapię nitkę i przeciągam przez ostatnie dwie. Jak widzicie, słupki wychodzą bardzo wysokie. Jeszcze raz. Nitkę na szydełku nawijam trzy razy. Jeden, dwa, trzy. Wkłuwam się w kolejne oczko mojego łańcuszka. Przeciągam nitkę. Mam pięć pętelek na łańcuch, na szydełku. Przeciągam nitkę przez dwie pierwsze pętelki. Przeciągam nitkę przez kolejne dwie. Przeciągam nitkę przez następne dwie I przeciągam nitkę przez ostatnie dwie pętelki. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. Trzykrotnie nawinięta nitka. Wkłuwam się w oczko łańcuszka, przeciągam nitkę i kolejno przez dwie, przez dwie, przez dwie i przez dwie. Raz, dwa, trzy. Kolejne oczko. Przeciągam nitkę przez dwie, przez dwie, przez dwie i przez dwie. Jak widzicie, słupki, które powstają, słupki potrójne, są słupkami wysokimi. W niektórych wzorach, schematach możecie znaleźć słupki poczwórne, czy nawet słupki pięciokrotnie nawijane. Robi się je analogicznie, tak? Zależy to od ilości tych nitek, które nawiniemy na nasze szydełko. Trzy nawinięcia to słupek potrójny, cztery poczwórny, pięć słupek pięciokrotnie nawijany. W ten sposób, moi drodzy, tworzymy różnej wysokości słupki.